Obywatele i obywatelki. W dniu dzisiejszym kanał nasz stanął przed szczególną sytuacją, choć jeszcze kilka miesięcy temu wydawało się to nieprawdopodobne, a życie toczyło się z dnia na dzień. Oto dzisiaj jesteśmy w miejscu, gdy na liczniku subskrypcji pojawiło się 16 tysięcy. Świadczy to o słuszności tej linii, którą sobie przyjąłem, prowadząc ten kanał. Świadczy to także o tym, że są ludzie, którzy chcą słuchać informacji, także tych krytycznych, dotyczących pewnych wydarzeń. Dowodzi to także, iż ogółem całe te. Szanowni Państwo, przejdźmy teraz już na poważnie do tego, co mam Wam do powiedzenia, bo oto po krótkiej przerwie powraca Lotniczy Przegląd Tygodnia. Jest to numer szczególny, bo z jednej strony zbiega się z okrągłą liczbą subskrypcji, która dobiła do 16 tysięcy, z drugiej strony mamy święta Bożego Narodzenia. Już wczoraj składałem życzenia widzom kanału i muszę się przyznać, że z jednej strony było mi bardzo miło, że mogę gościć w Państwa domach, telefonach, komputerach osobistych itd. No a z drugiej strony muszę przyznać się, że nigdy nie lubiłem składać życzeń, nie umiem składać życzeń i zawsze bardzo głupio czuję się na różnych wigiliach firmowych, bo nie czuję się zbyt dobrze w odklepywaniu w kółko tych samych formułek. Dzisiejszy materiał, mimo iż powinien mieć podwójną numerację, no to jej nie będzie miał. No i w dużej mierze będzie dotyczył zarówno wydarzeń z poprzedniego, jak i z bieżącego tygodnia. Natomiast no nie wiem, czy trzeba się tutaj z tego tłumaczyć, no bo w ostatnim czasie to nawet w TVP nie było dziennika. W dzisiejszym materiale zajrzymy do bardzo wielu części świata. Między innymi będziemy w Argentynie, w Indiach, Hiszpanii, na Tajwanie, w Niemczech, Grecji, na Dominikanie, w Stanach Zjednoczonych. No i oczywiście pojawi się także tradycyjnie znany i lubiany serwis krajowy. 11 grudnia 2023 roku Indie. Jedną z jednostek, które już niebawem mają zostać wyposażone w nowe samoloty Tejas, będzie trzeci dywizjon, latający obecnie na samolotach MiG-21 Bison, poinformowały władze hinduskiego lotnictwa wojskowego. Po wprowadzeniu nowych samolotów dywizjon Kobry będzie realizował m.in. zadania bliskiego wsparcia pola walki. Jednocześnie w dywizjonie będzie służyła pierwsza kobieta latająca bojowo na Tejasach, czyli porucznik Bhavana Kanth. Jak do tej pory porucznik Kanth ukończyła szkolenie pilota myśliwskiego na samolocie MiG-21 Bison, a jej przejście na nowy typ będzie ważnym krokiem w stronę równości płci w hinduskich siłach powietrznych, stwierdziły władze hinduskiego lotnictwa wojskowego.
11 grudnia 2023 roku Hiszpania. Hiszpański producent śmigłowców firma Airbus Helicopters Spain dostarczyła dwa śmigłowce wielozadaniowe H135M do Escuadrilla 012 stacjonującej w Rota. Dwa śmigłowce z numerami seryjnymi 2220 oraz 2224 były już wcześniej widziane na terenie zakładów należących do Airbusa w Albacete w październiku i listopadzie 2023 roku, gdzie wykonywały loty testowe, podczas których były obsługiwane przez lotników z marynarki wojennej. Na miejscu przeprowadzono także szkolenie zapoznawcze dla personelu latającego. Nowe śmigłowce są przystosowane do operowania z pokładów hiszpańskich okrętów wojennych. Nowe śmigłowce mają stać się następcami starszych maszyn H369M. Wycofywanie tych ostatnich ma nastąpić do 2025 roku. 12 grudnia 2023 roku Taiwan. Do bazy sił powietrznych Taitung dostarczono 4 samoloty AT-5 Yung Ying. Nazwa nowego samolotu produkowanego przez tajwański przemysł lotniczy może być tłumaczona jako Dzielny Orzeł. Do bazy dostarczono samoloty z numerami od 1124 do 1127. Samoloty o godzinie 10:00 czasu lokalnego opuściły lotnisko fabryczne i godzinę później wylądowały na nowym lotnisku macierzystym. Na pokładzie samolotu z numerem seryjnym 1124, jego numer produkcyjny to 129026, do bazy przyleciał także sekretarz firmy Aerospace Industrial Development Corporation, odpowiedzialnej za produkcję samolotów. 13 grudnia 2023 roku Argentyna. Zgodnie z deklaracjami płynącymi z mediów zachodnich, władze argentyńskie zdecydowały się na przyjście z pomocą materiałową dla armii ukraińskiej, która już niebawem ma otrzymać od Argentyńczyków dwa śmigłowce Mi-171E, które były wykorzystywane przez Argentynę do prowadzenia operacji nad Antarktyką. Dwa śmigłowce wykorzystywane były m.in. do misji Search and Rescue. Decyzja o przekazaniu śmigłowców Ukrainie ma być podyktowana chociażby trwającymi od wielu lat trudnościami w utrzymaniu floty tych maszyn w stanie lotnym. Śmigłowce noszą numery seryjne H94 oraz H95. Aktualnie brak informacji na temat tego, jak Argentyna zamierza zapełnić lukę powstałą na skutek przekazania swoich śmigłowców. Pojawiają się natomiast głosy, że za przekazanie śmigłowców wykorzystywanych przez Argentynę Ukraińcom mają zapłacić Stany Zjednoczone, które miały zgodzić się na wyłożenie równowartości dwóch Mi-171E w dolarach amerykańskich. No cóż, drodzy Państwo, tak się robi interesy, a nie to co u nas.
14 grudnia 2023 roku Republika Federalna Niemiec. Jak poinformowały służby prasowe niemieckiej Bundeswehry, armia niemiecka ma zakupić co najmniej 82 nowe śmigłowce Airbus A145M Leichter Kampfhubschrauber. 57 nowych maszyn ma trafić w ręce Heeresflieger, czyli lotnictwa armii, a pozostałe zostaną przekazane Luftwaffe. Bundeswehra będzie miała możliwość dokupienia jeszcze 20 śmigłowców tego typu w ramach prawa opcji. Nowe śmigłowce mają częściowo zastąpić śmigłowce szturmowe Tiger. Dostawy i szkolenia personelu latającego na nowych śmigłowcach H145M mają rozpocząć się w 2024 roku, a koniec dostaw zgodnie z oczekiwaniami i deklaracjami producenta ma przypaść na rok 2028. 15 grudnia 2023 roku Grecja. Władze greckie otrzymały w dniu 15 grudnia kredyt w wysokości 2 miliardów dolarów amerykańskich, który najprawdopodobniej ma zostać przeznaczony w całości na pozyskanie nowych śmigłowców wielozadaniowych. W tym kontekście wymienianych jest kilka typów, a sami Grecy zamierzają przeprowadzić głęboką modernizację swojej floty śmigłowcowej. Na drodze przetargu, w którym starły się AW139, H175 i UH-60 Black Hawk, dowództwo greckiego lotnictwa podjęło decyzję o zakupie śmigłowców AW139, które mają być przystosowane do wykonywania misji typu Search and Rescue. Maszyny te mają w greckiej służbie zastąpić wykorzystywane od bardzo wielu lat śmigłowce AS332C1 Super Puma Mark I, które stacjonują w bazie Elefsis. Planowane jest pozyskanie co najmniej 14 nowych AW139, z których 4 będą przystosowane do realizowania zadań Combat Search and Rescue. Podejmowane są także kroki w celu zastąpienia śmigłowców UH-1, których następcami w greckiej służbie mają być maszyny UH-60M. Planowany jest zakup 35 maszyn tego typu i właśnie na nie przyznany został kredyt. 18 grudnia 2023 roku Argentyna. Siły powietrzne Argentyny podjęły decyzję o zakupie dwóch samolotów Embraer ERJ 140LR, które wcześniej były wykorzystywane przez linie lotnicze America Eagle do obsługi połączeń krajowych. Samoloty zostały wyprodukowane w 2003 roku i posiadają cywilne numery rejestracyjne November 855 Alpha Echo. Ten samolot ma też numer seryjny 145747 i druga maszyna z rejestracją November 858 Alpha Echo i tutaj jest numer seryjny 145754. Oba Embraery wchodziły będą w skład pierwszej Brygady Sił Powietrznych, która stacjonuje na lotnisku El Palomar w Buenos Aires.
Po dostarczeniu samoloty mają zostać przemalowane na kolor szary, zarezerwowany dla statków powietrznych należących do sił zbrojnych. Dostawa dwóch nowych argentyńskich samolotów ma mieć miejsce w styczniu 2024 roku. 18 grudnia 2023 roku Dominikana. Jak poinformowały serwisy branżowe, Dominikana otrzymała nowe samoloty. Maszyny znane lepiej jako Embraer Tucano T-27 Replika nazywane są także Dulus TP-75. Samoloty te mają posłużyć do szkolenia z zakresu obserwacji, a także być wykorzystywane do zapewniania bezpieczeństwa dominikańskim granicom. Dostarczone zostały na razie dwa samoloty, które zostały zmontowane na Dominikanie przez pracowników firmy Flying Legend Company. Samoloty noszą numery rejestracyjne 7500 i 7501. Według niepotwierdzonych źródeł koszt dostarczenia jednego samolotu oszacowano na 650 tysięcy dolarów. Dostawy nowych samolotów to ważny krok dla sił powietrznych Dominikany, które będą wykorzystywały je na terenie nowej bazy w prowincji Barahora. 19 grudnia 2023 roku Kanada. Jak poinformowała firma General Atomics, producent bezpilotowych statków powietrznych Sky Guardian, rząd kanadyjski zdecydował się na złożenie zamówienia na dostawę nowych dronów dla królewskich kanadyjskich sił powietrznych. Dostawy nowych bezpilotowych statków powietrznych mają rozpocząć się w 2028 roku, jednakże jak do tej pory nie pojawiły się informacje na temat kosztów zamówienia, jak również ilości zamówionych dronów. MQ-9B to dość ciekawa konstrukcja, która jeszcze przez wiele lat będzie nowoczesną platformą bojową. 20 grudnia 2023 roku Słowenia. Okazuje się, że lotnicy ze Słowenii byli w tym roku bardzo grzeczni, bo w ramach prezentu gwiazdkowego od świętego Mikołaja odebrali dwa samoloty transportowe C-27J Spartan. Podczas specjalnej ceremonii zorganizowanej w bazie Cerklje ob Krki Marian Siarec, minister obrony narodowej Słowenii, powiedział: jeśli chcemy, aby nasze siły zbrojne zajmowały należne im miejsce, musimy inwestować w badania i rozwój oraz angażować słoweńskie know-how. Aby zachować nieprzerwaną zdolność naszej floty powietrznej do lotu, musimy dysponować co najmniej dwoma samolotami transportowymi, które będą mogły realizować zarówno zadania wojskowe, jak i humanitarne. O przygotowaniu lotnictwa słoweńskiego na dostawę nowych samolotów mówił pułkownik Janez Gaube, dowódca słoweńskiego 15. Skrzydła Lotnictwa Wojskowego. Przeszkoliliśmy już dwie załogi do wykonywania większości zadań, jakie może wykonywać samolot C-27J, a szkolenie będzie kontynuowane na lotnisku w Mariborze od 15 stycznia, ponieważ pas startowy w Cerklje ob Krki będzie przygotowywany do remontu. 20 grudnia 2023 roku Holandia.
Królewskie Niderlandzkie Siły Powietrzne zapowiedziały daleko idącą modernizację posiadanej floty śmigłowców morskich NH-90, poinformowały zachodnie portale okołomilitarne. Śmigłowce tego typu wykorzystywane są od 2010 roku w działaniach realizowanych przez flotę wojenną Holandii. Jednym z najważniejszych elementów modernizacji holenderskich śmigłowców będzie wymiana przestarzałych łącz danych Link 11 na nowoczesne Link 22, co pozwoli na lepsze przesyłanie danych pomiędzy maszynami różnych typów wykorzystywanych przez holenderskie lotnictwo wojskowe. Ma to być proces polegający nie tylko na zwiększeniu zdolności operacyjnych śmigłowców, ale jest to także wspólny wysiłek kilku narodów europejskich, który ma przyczynić się do rozwinięcia projektów i poszerzenia partnerstwa na polu działań wojskowych. Udział w projekcie biorą oprócz Holendrów także Belgowie, Niemcy i Włosi. Znaczna część modernizacji ma zostać zrealizowana na terenie Holandii, co ma duże znaczenie dla lokalnego przemysłu wojskowego. W sumie Holandia planuje przeznaczyć na modernizację swojej floty śmigłowców 661,6 miliona euro. Decyzja ta stanowi pewne zaskoczenie, ponieważ od pewnego czasu, m.in. na łamach Lotniczego Przeglądu Tygodnia, wielokrotnie informowałem o wycofywaniu śmigłowców NH-90 z eksploatacji w kolejnych państwach. 20 grudnia 2023 roku Stany Zjednoczone. Do bazy sił powietrznych Eglin zostały dostarczone dwa nowe samoloty wielozadaniowe F-15X, które noszą numery 20 0003 ET oraz 20 0004 OT. Samoloty przeleciały z lotniska fabrycznego w St. Louis do Eglin, gdzie zostały włączone w skład 40. Dywizjonu Testowego, który wchodzi w skład 96. Skrzydła Testowego oraz 85. Dywizjonu Testowego i Ewaluacyjnego, który wchodzi w skład 53. Skrzydła. Nowe samoloty mają posiadać dodatkowe możliwości, których nie posiadają dostarczane wcześniej samoloty w wariancie EX. W przypadku maszyn, które zostały obecnie odebrane przez amerykańskie lotnictwo, stosowane jest czasami oznaczenie EX3 i EX4. W tych konkretnych przypadkach tymi dodatkowymi bajerami są m.in. dodatkowe systemy komunikacyjne, system monitorujący poziom ciśnienia w kabinie, czy chociażby nowy system ostrzegający pilota o zagrożeniach. 21 grudnia 2023 roku Hiszpania. Hiszpańskie Ministerstwo Obrony Narodowej podjęło decyzję o złożeniu zamówienia na nowe morskie samoloty patrolowe Airbus C-295. W sumie planowane jest złożenie zamówienia na 16 samolotów tego typu, które będą wykorzystywane do zadań patrolowych. Wartość kontraktu jest szacowana na 1,6 miliarda euro. Oprócz dostawy nowych samolotów planowane jest także dostarczenie symulatorów oraz przeprowadzenia szkoleń dla pilotów i techników. Ponadto producent ma także zapewnić pakiety wsparcia technicznego. 22 grudnia 2023 roku Holandia. Jak zapowiedzieli przedstawiciele holenderskiego Ministerstwa Obrony Narodowej, w państwie tym trwają zaawansowane przygotowania prowadzące do przekazania na Ukrainę pierwszej partii samolotów wielozadaniowych F-16. Aktualnie mówi się tylko o przekazaniu samolotów starszych typów pochodzących z zapasów sił powietrznych Holandii i Danii. Duńczycy mają przekazać maksymalnie 19 samolotów, natomiast w przypadku Holendrów padają deklaracje dotyczące przekazania co najmniej 42 samolotów F-16. Oba państwa, wchodzące w skład Paktu Północnoatlantyckiego, podejmują już starania w celu zastąpienia używanych przez rodzime siły powietrzne samolotów F-16 nowszymi maszynami piątej generacji. W tym kontekście wymieniany jest samolot F-35, jednakże regularne doniesienia dotyczące licznych problemów, jakie generuje ta maszyna, muszą budzić niepokój wśród władz holenderskich i duńskich w kwestii ewentualnej zastępowalności maszyn F-16. Jednocześnie oba państwa wspólnie ze Stanami Zjednoczonymi uczestniczą w szkoleniu personelu technicznego i latającego z Ukrainy, który w niedalekiej przyszłości ma zakończyć szkolenie z zakresu obsługi i wykorzystywania samolotów F-16. W dniu 22 grudnia Holendrzy zadeklarowali, że aktualnie przekazanie samolotów F-16 na Ukrainę zostało ujęte przez nich w budżecie na przyszły rok i jest w zasadzie gotowe, natomiast pomimo takiej deklaracji nie pojawiły się żadne informacje na temat konkretnych dat i terminów. Jednocześnie pojawiają się głosy, że w szkolenie ukraińskiego personelu latającego, który ma przesiadać się na samoloty F-16, ma także zostać zaangażowana Francja. Informacja ta nie jest jednak do końca sprawdzona i pochodzi głównie z ukraińskich źródeł. 22 grudnia 2023 roku Stany Zjednoczone. Po ostatnich problemach z silnikami dla samolotów wielozadaniowych F-35 pojawiła się koncepcja opracowania alternatywnego silnika dla samolotów tego typu. Koncepcja ta została bardzo mocno skrytykowana m.in. przez Senacką Komisję Obrony, która wyraziła niepokój, że dojdzie do sytuacji, w której będą istniały dwa niedziałające silniki do samolotu F-35. W ostatnich dniach Amerykanie zdecydowali się jednak zapewnić finansowanie dla projektu budowy nowego silnika dla samolotu F-35. Aktualnie na program budowy nowego silnika zostało przeznaczonych co najmniej 280 milionów dolarów amerykańskich. Jeżeli ktoś z Państwa zna się na budowie silników i chciałby się dorobić, to myślę, że będzie najlepiej, jeśli nie będziecie się krępować. Tak czy inaczej, przyznanie nowych środków na program budowy alternatywnego silnika dla F-35 można też rozpatrywać w kontekście narastającego sporu pomiędzy administracją prezydenta Joe Bidena a Kongresem, gdyż jeszcze kilka miesięcy temu, w sierpniu, Biden ustami swojej administracji przestrzegał przed finansowaniem nowego programu budowy silników. 23 grudnia 2023 roku Stany Zjednoczone. Jak donoszą portale branżowe, władze amerykańskie przeznaczyły dodatkowe środki na przeprowadzenie daleko idącej modernizacji bazy lotniczej Andersen. Zakres prac przeprowadzonych na terenie bazy ma obejmować m.in. stworzenie nowych budynków gospodarczych, rozbudowę systemów paliwowych na terenie bazy, zbudowanie nowych ogrodzeń, dróg kołowania i stojanek w północno-zachodniej części lotniska. W przyszłości nowa infrastruktura ma zostać wykorzystana m.in. przez 12 samolotów F-15 SG, które będą wykonywały zadania wsparcia dla sił powietrznych Republiki Singapuru. Baza Andersen, położona na wyspie Guam, została wybrana jako jedna z 6 amerykańskich baz na Pacyfiku, które będą służyły do wspierania działań prowadzonych na terenie Singapuru przez lotnictwo tego kraju. Pełne zrealizowanie planów modernizacji bazy ma według ostrożnych szacunków potrwać od 3 do 7 lat. A teraz zapraszam już Państwa na serwis krajowy. 15 grudnia 2023 roku Tomaszów Mazowiecki. Do 25. Brygady Kawalerii Powietrznej został dostarczony trzeci śmigłowiec wielozadaniowy AW149. Maszyna została dostarczona kilka miesięcy przed pierwotnie zakładanym terminem przez pilota zatrudnionego w zakładach PZL Świdnik Piotra Kolobiusa. Jest to już trzeci nowy śmigłowiec dostarczony do 7. Dywizjonu Lotniczego. Pierwsze dwa śmigłowce zostały dostarczone w dniu 30 października bieżącego roku po przeprowadzeniu wstępnych testów. Po zakończeniu procedur związanych z przyjęciem nowej maszyny do służby rozpocznie się proces jej wdrażania do działań prowadzonych przez dywizjon. W sumie polskie lotnictwo ma otrzymać co najmniej 32 śmigłowce AW149 wraz z pakietem logistycznym i szkoleniowym, w skład którego mają wejść także symulatory wykorzystywane do szkolenia personelu latającego. 16 grudnia 2023 roku Kraków. Na terenie krakowskiego Muzeum Ratownictwa pojawił się kolejny lotniczy eksponat. Jest to śmigłowiec Mi-2, który został przekazany krakowskiemu muzeum przez Stowarzyszenie Krok za Krokiem z Zamościa.
Śmigłowiec ma zostać poddany renowacji. Wcześniej ten konkretny egzemplarz był prezentowany m.in. w Zborysławicach, gdzie maszyna była prezentowana w ramach projektu Muzeum Polskich Śmigłowców. Chcemy, aby to miejsce stało się centrum historyczno-edukacyjnym pokazującym historię i rozwój tych maszyn w Polsce, ale też ludzi, którzy latali śmigłowcami w kraju i daleko poza jego granicami, ratując innych, gasząc pożary, czy wykonując szereg operacji cywilnych i wojskowych. Jesteśmy też obecnie jedynym muzeum w Polsce, w którym można zobaczyć na wystawie ratowniczego sokoła, do tego latającego dotychczas w hiszpańskich barwach na Wyspach Kanaryjskich. To dla nas wielka duma i docenienie naszej wieloletniej pracy przez czołowego producenta polskich śmigłowców, czyli PZL Świdnik, powiedział Łukasz Pieniążek z Muzeum Ratownictwa w Krakowie. 17 grudnia 2023 roku Warszawa. W ramach Ministerstwa Obrony Narodowej przejętego przez nowego włodarza Władysława Kosiniaka-Kamysza pełnomocnikiem do spraw lotnictwa został mianowany generał pilot Lech Majewski, który był dowódcą generalnym rodzajów sił zbrojnych w latach 2014-2015. Wcześniej, w latach 2010-2013, generał Majewski był dowódcą sił powietrznych. Podczas służby jako oficer liniowy był pilotem, m.in. na samolotach myśliwskich MiG-21 oraz wielozadaniowych MiGach-29. W 2015 roku przeszedł w stan spoczynku. Generałowi życzymy wielu sukcesów na nowym stanowisku służbowym. 18 grudnia 2023 roku Zakopane. Dyżur wojskowego śmigłowca W-3 Sokół współpracującego z TOPR dobiegł już do połowy. Jak do tej pory lotnicy z 33. Bazy Lotnictwa Transportowego z Powidza wspólnie z ratownikami TOPR wykonali 16 misji Rescue Alpha Scramble, a także 5 zadań treningowych. W ostatnich dniach załogę śmigłowca zadysponowano m.in. do udzielenia pomocy osobie poszkodowanej podczas wycinki drzew w okolicy Jaworzyny Ponickiej. Ranny został na pokładzie śmigłowca dostarczony do zakopiańskiego szpitala. Kolejne zadania były realizowane m.in. 15 grudnia. Niestety po przybyciu na miejsce okazało się, że na ratunek jest już za późno, a pogarszające się warunki pogodowe uniemożliwiły personelowi zabranie zwłok poszkodowanego z miejsca zdarzenia w pobliżu Zawratowego Żlebu. Zadanie zostało dokończone następnego dnia. 19 grudnia 2023 roku Dęblin. Na terenie Muzeum Sił Powietrznych w Dęblinie odbyły się mianowania i awanse na wyższy stopień wojskowy personelu Lotniczej Akademii Wojskowej. W Lawie przybyło dwóch pułkowników, 9 podpułkowników, 5 majorów oraz jeden porucznik. Awansowano także podoficerów, jednego starszego chorążego, jednego chorążego i dwóch starszych kaprali.
Akt mianowania został wręczony wszystkim mianowanym na nowe stopnie przez rektora komendanta Lotniczej Akademii Wojskowej generała brygady pilota doktora inżyniera Krzysztofa Cura. Z wielką satysfakcją przyjmuję dzisiejsze nobilitacje. Napawa mnie szczerą radością fakt, że wasza ciężka, sumienna służba i praca została doceniona. Te awanse to nie tylko wasz sukces, ale również waszych przełożonych i podwładnych. Równocześnie jest to także duże wyzwanie dla was. Stale pamiętajcie, że jesteście w Akademii Najwyższych Lotów. Chciałbym, abyście realizowali swoje zadania na tak wysokim poziomie jak do tej pory, a może i wyższym. Życzę Wam dalszych sukcesów w służbie i jeszcze raz serdecznie gratuluję, powiedział rektor. 21 grudnia 2023 roku Pęchery. Na terenie miejscowego domu dziecka pojawił się święty Mikołaj, który wręczył prezenty wychowankom. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że święty Mikołaj wybrał się na spotkanie z dziećmi nieco innym środkiem lokomocji niż zazwyczaj, gdyż zamiast tradycyjnych sań postanowił skorzystać z wojskowego śmigłowca SW-4 Puszczyk należącego do 41. Bazy Lotnictwa Szkolnego w Dęblinie. Prezenty zostały sfinansowane m.in. przez Polską Grupę Zbrojeniową, Grupę PGE, PKP Intercity, firmę KOBI, Wojskowe Centrum Edukacji Obywatelskiej. Oprócz świętego Mikołaja na terenie Domu Dziecka pojawili się także żołnierze z drugiego Pułku Saperów oraz czołgiści z 1. Brygady Pancernej, którzy zaprezentowali dzieciom pojazd MRAP. My jednak wiemy, że najważniejszy był Puszczyk. I to nie tylko dlatego, że przyleciał nim święty Mikołaj, tylko dlatego, że to był śmigłowiec. Miejmy nadzieję, że w przyszłości wychowankowie Domu Dziecka w Pęcherach zasilą szeregi Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej jako członkowie personelu latającego i naziemnego. 22 grudnia 2023 roku Kraków. Policja otrzymała nowy śmigłowiec Bell 407 GXI, który będzie stacjonował w Krakowie. W sumie policja zakupiła 4 maszyny tego typu. Śmigłowiec będzie wykorzystywany m.in. do kontrolowania ruchu drogowego, a także zatrzymywania uczestników nielegalnych wyścigów samochodowych. Dzięki specjalnemu wyposażeniu, m.in. systemowi obserwacji lotniczej ze specjalną głowicą optoelektroniczną, systemowi rejestracji i transmisji obrazu oraz sterowanemu szperaczowi, policyjni lotnicy wspólnie z funkcjonariuszami ruchu drogowego będą mogli monitorować z powietrza sytuację na drogach i reagować na niebezpieczne zachowania na drogach województwa małopolskiego. A dzisiaj z mojej strony to już wszystko.
Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał wzbudził Państwa zainteresowanie, a jeśli tak było, to zapraszam Państwa do wspierania kanału. Można to zrobić na kilka różnych sposobów. Po pierwsze, za pomocą wirtualnej kawy, do której link znajduje się w opisie filmu. Po drugie, za pośrednictwem wsparcia w serwisie YouTube. A po trzecie, i sposób ten nie wyklucza się z pozostałymi, poprzez obejrzenie reklam, które pojawiają się pod filmem. Chociaż wiem, że są one czasami denerwujące, to chciałbym też nadmienić, że YouTube lubi to. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za wirtualną kawę, a także jednemu widzowi za, tu cytat, wirtualną flaszkę i serdecznie pozdrawiam wszystkich wspierających: Artura, Adama G., Mikołaja Jakuba Barskiego, Hollywood Trousersa, Grabka, Tomasza Mrożka, Stanisława Sawickiego, Konrada Jeszkę, Mirka Samsela, Macieja Rozparę, Piotrka Rutę, Kacpra Kaszlugę, Marka Szczepanowskiego, Roberta Nowosada, Filipa Wysoczańskiego, Rysia Borysia, Marcina Słabonia, Pankinsana i Heny Agliego. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia się z Państwem.